Nadchodzący jedenastego listopada to bardzo dobry moment na przekazanie słuchaczom podcastu informacji o moich okolicznościowych playlistach muzycznych. Ponadto niedługo przecież będą święta Bożego Narodzenia. W Nowym Jorku stoi już wielka choinka, zaś w niektórych parafiach rozpoczęła się nawet kolenda. Zatem z tych przyczyn najistotniejsze stają się playlisty patriotyczne i bożonarodzeniowe, więc od nich zacznę ich wyliczanie. A na zakończenie powiem o moich planach na jedenastego listopada oraz będzie jedna sprawa bieżąca, czyli kto się tak boi moich komentarzy, że mnie blokuje na swoich kanałach. I dlaczego się tego boją, dlaczego boją się dyskusji. Ruszamy z tematem. Na jedenastego listopada mam super playlistę o nazwie Patriotyczny dziewięćset sześćdziesiąt sześć plus. Tworzę ją od kilku lat. Aktualnie jest na niej dwieście osiemnaście nagrań. Wybieram do niej tylko takie utwory, które oceniam wysoko pod względem muzycznym, więc ta playlista nigdy mi się nie znudzi. Uwaga! Utwory gorsze muzycznie czy jakościowo mam na playlistach zaczynających się od znaku podkreślenia. Taką mam ogólną zasadę na moich playlistach muzycznych. Wróćmy do playlisty Patriotyczne dziewięćset sześćdziesiąt sześć plus. Zbieram na niej utwory z dosłownie wszystkich gatunków muzycznych o tematyce od początków państwa polskiego po czasy współczesne, więc każdy znajdzie na niej coś dla siebie. Co roku, już przed jedenastego listopada czy innymi dniami patriotycznymi, odpalam ją sobie w pętli. I taki słucham przez kilka dni zamiast playlist o kosmitach. Ta playlista to absolutny hit. Polecajcie ją wszystkim. Bardzo się nad nią napracowałem. Podobnym zbiorem utworów, częściowo wspólnym z poprzednim, jest playlista Antykomunistyczne tysiąc dziewięćset dwadzieścia plus. Tu są zgromadzone utwory po prostu antykomunistyczne czy antysocjalistyczne skierowane przeciwko P R L. Nawet niekoniecznie patriotyczne, jak na przykład nagrania zespołu Dezerter z okresu komuny. Antykomunistyczna playlista idealnie pasuje na rocznicę stanu wojennego trzynastego grudnia. Kolejna playlista na jedenastego listopada to Staropolskie klimaty. Zawiera utwory przenoszące nas w czasy pierwszej Rzeczypospolitej. Są na niej utwory zarówno patriotyczne, jak i świąteczne czy religijne. Ostatnia playlista w tym klimacie nazywa się Historyczne. Oprócz muzycznych utworów zawiera ona również nagrania częściowo muzyczne, ale zawsze z jakąś konkretną wiedzą historyczną.
Teraz przejdźmy do świąt Bożego Narodzenia. Na tę okoliczność mam dwie rewelacyjne playlisty. Drugim absolutnym hitem obok playlisty patriotycznej, godnym polecenia innym, jest playlista Muzyka na Boże Narodzenie. Słucham jej na okrągło od Bożego Narodzenia do Trzech Króli, a nawet później również. Aktualnie mam na niej dwieście czterdzieści dwa nagrania. Zawiera najlepsze muzycznie utwory z wszelkich gatunków muzycznych. Jest nawet reggae. Są na niej również utwory niereligijne, noworoczne i zimowe. Bardziej wyrafinowaną, oryginalną, trudniejszą playlistą są staropolskie kolendy. Wybrałem tam kolendy z czasów od piętnastego do osiemnastego wieku, nie tylko w starodawnej, ale również we współczesnej aranżacji. Idziemy dalej. Do Wielkanocy. Na okres postny mam playlistę o tytule Wielkopostna muzyka. Zaś na okres radosny mam również odpowiednią kolekcję utworów o nazwie Wielkanocna muzyka. Obie playlisty zawierają aktualnie po około pięćdziesiąt nagrań różnorodnej muzyki. Jeszcze można wszelkie okresy świąteczne uzupełnić sobie muzyką z playlisty religijne. Aktualnie ma na niej prawie sto nagrań. A nawet sięgnąć do playlist organowa oraz klasyczna. Na tym kończę omówienie playlist okolicznościowych. YouTube nie ułatwia używania obcych playlist. Jak się wchodzi na mój kanał, to się widzi około sto trzydzieści playlist muzycznych i ufologicznych. Nawet nie można ich wyświetlić w kolejności alfabetycznej. Dopiero jak wiemy, czego szukamy, to można to skutecznie znaleźć. Dlatego wymienione w tym nagraniu informacje mogą ułatwić wspomniane szukanie. I oczywiście teraz łatwiej się każdemu dowiedzieć, że w ogóle mam na kanale takie fantastyczne playlisty okolicznościowe. Na ich stworzenie poświęciłem setki godzin, a może nawet ponad tysiąc. Jak to się działo historycznie, to można się dowiedzieć z nagrania pierwszego o historii mojego kanału. Omówienie playlist okolicznościowych to kolejne nagranie z puli opisujących moje playlisty. Więcej informacji jest na nagraniu pierwszym, szóstym i ósmym. Teraz przejdźmy do Święta Niepodległości. Jak spędzę święto jedenastego listopada, gdy już wyłączę moją playlistę patriotyczną i zamknę komputer.
Otóż jadę na Marsz Niepodległości. Najnowsza informacja jest taka, że prezydent Karol Nawrocki również tam będzie. Ponadto Jarosław Kaczyński idzie w marszu, więc będę może szedł koło pisowszczyków. Ale zazwyczaj to najchętniej krążę wszędzie, gdzie się da, aby jak najbardziej poczuć klimat patriotyczno-świąteczny i wszystko obejrzeć, pochłonąć te obrazy, zapamiętać je. Obserwuję wtedy ludzi z całej Polski. Obserwuję to zjawisko społeczne i patriotyczne. Oglądam sobie plakaty, stroje, akcesoria. Wdycham z rozkoszą zapach rac i petard. Efekty dźwiękowe, byle nie za głośne, też sprawiają mi przyjemność. Oczywiście flaga w ręku obowiązkowa. Na zakończenie coś o youtuberach. W sumie początkowo ta sytuacja była dla mnie trochę przykra, ale na koniec okazała się nieaktualna, czyli jest po staremu. A już myślałem, że znowu cenzura, że znowu Piotr Cielebiaś na swoim kanale U F O Historie zablokował mi komentowanie. Sprawdziłem to ósmego listopada od razu po moim komentarzu w nagraniu rozmowy z Adą Edelman. Na pewno mnie blokowano na jego kanale w tamtym czasie. Skomentowałem więc od razu, na żywo, że znowu cenzura. Następnie sprawdziłem na innym nagraniu z Piotra kanału. Też byłem zablokowany. W związku z tym postanowiłem do mojego nagrania, którego teraz słuchacie, dodać mały rozdziałik o całej tej sytuacji. Tak pod wpływem emocji, bo mam już dosyć wszelakiej bolszewickiej cenzury. Pomyślałem tak. Albo mu się nie spodobało, jak przyrównałem różne opowieści Ady Edelman o reinkarnacji do analogicznych opowieści Roberta Bernatowicza. A to już było, jak pamiętam, drugie moje takie porównanie w ostatnich tygodniach. Albo, pomyślałem sobie, obraził się za moją małą pracę naukową o religii paranormalnej. Już opublikowałem dwie części tego dzieła w nagraniach siedemnastym oraz osiemnastym, ale będzie ich jeszcze kilka. To bardzo odkrywcze opracowanie dla niektórych może być bolesne. A więc po tych myślach dodałem tekst o tym wszystkim do bieżącego podcastu. Już wszystko pięknie opisałem. Zadowolony, następnego dnia szlifuję tekst, ale myślę sobie, sprawdzę jeszcze raz, żebym był sprawiedliwy w swojej ocenie.
Więc komentuję na kanale Piotra, sprawdzam, komentarze wchodzą. Czyli odblokowano mnie. Brakuje tylko dwóch komentarzy w nagraniu z Adą Edelman, tego pierwotnego oraz o cenzurze. Ale komentarz z dziewiątego listopada na tym samym nagraniu z Adą wszedł. No więc zablokowano mnie, a następnie odblokowano. Choć już napisany tekst muszę teraz przerabiać przez te wszystkie zawirowania, to w sumie jestem zadowolony z pozytywnego zakończenia tego problemu. Wcześniej, rok czy dwa lata temu, Piotr też mi uniemożliwił komentowanie u siebie, z jakiegoś nieznanego mi powodu. Potem mnie odblokował, chyba po moich uwagach. A teraz myślałem, że znowu jest to samo, lecz okazało się, że mu już minęła niechęć do mnie. W sumie nie dziwię się temu, przecież ja go uważam za najlepszego ufologa w Polsce, więc nie zaskakuje mnie, że jest dla mnie miły. A już myślałem, że aktualnie zrobił to samo, co mi robi Robert Bernatowicz. Bernatowicz zablokował mi komentowanie na swoim kanale chyba ponad dwa lata temu. Najprawdopodobniej za moje krytykowanie reinkarnacji, albo z powodów religijnych, czyli z powodu mojej wiary katolickiej, ewentualnie za brak mojej wiary w jego wydarzenia okołoufologiczne. Dokładnie nie wiem za co, bo mi tego nie powiedział. Ja Bernatowicza wspieram w sprawie Emilcina. Zrobiłem już sześć nagrań o tym. Co więcej, ma moje wsparcie w dwóch innych sprawach ufologicznych. Natomiast on tym blokowaniem nie okazuje mi należnego szacunku i wdzięczności. Już myślałem po tym chwilowym zablokowaniu, że takim to sposobem moja osoba pogodziła Cielebiasia i Bernatowicza, że oni obaj robią to samo. Zazwyczaj to oni się nie lubią. To jest na ich nagraniach. Tam słychać jakieś zwarcia. Pomyślałem po tym chwilowym zablokowaniu mnie, że jedno ich na pewno łączy, że bardzo źle znoszą moje opinie, twierdzenia, argumenty i spostrzeżenia. Ale jednak pod tym względem Piotr okazał się lepszy od Bernatowicza. Reasumując, Bernatowicz mnie nadal blokuje, a Piotr Cielebiaś już tego nie robi. Drugi kanał, o którym wiem, że blokuje moje komentarze, to Radio Paranormalium. Chyba od ponad dwóch lat to robi. Z jakiej przyczyny? Tego nie wiem. Albo z powodu tego, że jestem katolikiem, albo z powodu mojej krytycznej oceny pewnej lewicowej pisarki, albo z jakiegoś innego.
Żaden z tych kanałów nie przedstawił mi powodów blokowania moich wpisów. Może też jeszcze ktoś inny, źle wychowany człowiek blokuje moje komentarze, ale nie wiem o tym, bo YouTube to ukrywa przed komentującym i trzeba to w specjalny sposób sprawdzić. Generalnie takie blokowanie komentowania uważam za zachowanie bardzo niekulturalne, poniżej wszelkich standardów. Zastanawiam się, dlaczego oni w ogóle blokują moje wpisy. Tym bardziej, że wszelkie moje komentarze są bardzo uprzejme i z poszanowaniem drugiej osoby. Jedynie są trochę pod prąd trendom, modom i klakierom, czyli nie są poprawne politycznie. Piszę tylko prawdę, a ona czasami jest bolesna. Krótko mówiąc, walę prosto z mostu, z grubej rury. Jestem szczery aż do bólu. Tylko tyle. Więc dlaczego to robią? W mojej ocenie oni boją się faktów, albo istoty rzeczy, boją się siły moich argumentów. Dla mnie taka ich postawa jest bez sensu. To zwykła ucieczka przed rzeczywistością. Przecież jeśli nie mam racji z czymś, to wystarczy odpowiedzieć mi w komentarzu. Przedstawić swoje argumenty. Innym potencjalnym motywem blokowania może być chęć tworzenia środowiska parasekciarskiego. Moje komentarze zaburzają jednomyślność w opiniach, rozbijają tę jedność myśli wszelkich klakierów i klakierek. A wazeliniarzy jest przytłaczająca większość w komentarzach. Ja zawsze jestem tam awangardą. To może powodować zdenerwowanie niektórych youtuberów, ale jeśli to by było motywem, to już całkiem niedobrze z takim kanałem czy osobą. W każdym razie ja im nie odpłacam tym samym. Nie odpłacam pięknym za nadobne, więc ich nie blokuję. Wręcz przeciwnie. Zapraszam ich do dyskusji pod moimi nagraniami.